Nauka odbywa się nie tylko w murach szkoły. Wiele wartościowych treści można pozyskać również w innych miejscach czy sytuacjach. Dobrą okazją do poszerzania wiedzy mogą być między innymi wyjazdy w interesujące miejsce, czy nawet bliski spacer, na przykład do lasu lub nad jezioro. Do tego, że warto spędzać czas na łonie natury, nie ma potrzeby nikogo przekonywać, zwłaszcza kiedy pogoda jest ku temu sprzyjająca. Spędzanie czasu na łonie natury, nawet kilku godzin tygodniowo, pozwala pozytywnie wpłynąć na nasze zdrowie czy samopoczucie. Potwierdzają to nawet prowadzone przez naukowców badania. Również i my postanowiliśmy z tej dobrej pogody skorzystać i wybraliśmy się na wycieczkę do Arboretum w Kórniku. Zwłaszcza że początek maja to dobry okres, aby w tym niezwykłym miejscu zobaczyć przepiękne magnolie. Pierwsze kwiaty magnolii zobaczyć możemy już na początku kwietnia, jednak większość magnolii kwitnie na przełomie kwietnia i maja. Nie będziemy więc ukrywać, że to one były głównym celem naszego wyjazdu do Arboretum oraz do odbycia naszej lekcji przyrody na łonie natury, poza murami szkoły. Arboretum jest to wydzielony obszar zajmujący się kolekcjonowaniem roślin drzewiastych celem ukazania ich różnorodności i piękna. W Arboretum prowadzone są również badania. Miejsce to pełni funkcje naukowe, rekreacyjne, edukacyjne i turystyczne. Na terenie Arboretum obowiązują pewne reguły i zasady, których musimy przestrzegać. Przykładowo na terenie Arboretum obowiązuje strefa ciszy. Dobra wiadomość dla właścicieli czworonogów. Dozwolone jest wprowadzanie psów, obowiązuje jednak nakaz prowadzenia ich na smyczy i sprzątania po nich. Nas ten fakt bardzo ucieszył i postanowiliśmy z niego skorzystać. Piesek z tej możliwości również był bardzo zadowolony. Najwyższy czas na fotorelację z naszej terenowej lekcji przyrody. Poza roślinnością na terenie Arboretum znajdują się między innymi ścieżki edukacyjne, polana edukacyjna, plac zabaw, miejsce do odpoczynku. Z pewnością więc każdy z odwiedzających znajdzie coś dla siebie. Mam nadzieję, że fotografie przekonały Was, że niezwykle warto odwiedzić to interesujące miejsce. Do spaceru warto również dodać elementy związane z edukacyjnymi aspektami. Oto kilka z wybranych aspektów poruszonych w trakcie dzisiejszej nauki przyrody poza murami szkoły.
Pozyskiwanie wiedzy dotyczącej wybranych gatunków drzew i krzewów, zarówno naturalnie występujących w Polsce, jak i tych obcego pochodzenia. Zapoznanie się z zasadami obowiązującymi w jednostkach naukowych, miejscach wykorzystywanych przez naukowców do prowadzenia obserwacji i badań. Omówienie różnorodności gatunków występujących na naszej planecie. Omówienie wybranych tematów w zakresie edukacji ekologicznej. Po spacerze połączonym z naukowymi i edukacyjnymi aspektami przyszedł czas na odpoczynek. Plac zabaw był idealnym miejscem dla dzieci, aby podsumować dzisiejsze wyjście w teren. Nie pozostaje nam nic innego, jak tylko polecić wszystkim wycieczkę w to wspaniałe i przepiękne miejsce. Dziękujemy za obecność na kanale Nauka przez Zabawę. Pamiętajcie, że uczyć się i edukować można nie tylko w murach szkoły. Zachęcamy do pozostawienia komentarza i do oglądania następnych odcinków. Kolejny materiał już niebawem. Do zobaczenia!